Zgadza się, w 2009 roku to powiedzieliśmy, później w 2002 roku razem z Janem Tarantajsio opublikowaliśmy to wszystko, co się z nas śmiali. A jednak my się nie mylimy. Naród jak zwykle głupkowaty jest, bo to jest głupkowaty naród. Nie mówmy, że to jest mądry naród, bo ja już dawno zmieniłem to zdanie. Gdyby był mądry naród, to byłby zjednoczony i byśmy robili to, co mamy robić. Jest taka grupa kamratów, zobaczcie, co to za grupa jest i co tam jest, o co oni walczą. O nic. Oni mają Polskę w czterech literach. Tyle mogę o nich powiedzieć. A w ogóle nawet nie chcę się wypowiadać na temat tych kamratów. To nie ma sensu. Nie wiadomo, po której stronie oni stoją. Mi się wydaje, że są przeciwko nam.
Prezydencie, powiem to w ten sposób, tak jak tutaj aż 2 RP napisała. Brawo, panie prezydencie. Trzecia RP musi ponieść konsekwencje za wszystko i gnębienie pana prezydenta II Rzeczypospolitej Polskiej oraz suwerenów. Prezydencie, ponieważ ostatnio też dostały mi się w ręce pewne dokumenty odnośnie powołania i utworzenia sądów. Czy również Druga Rzeczypospolita Polska będzie powoływała swoje sądy?
Proszę Państwa, będziemy powoływać rządy, rząd na pewno.
Sądy.
Rządy może być rządy, może być rząd, ale proszę pamiętać o sądach. Sądy będą powołane. No, tutaj nie mogę szerzej na ten temat mówić, bo jest wiele innych negatywnych spraw, co od razu zostanie to przekazane do służb i służby będą mnie atakować. Na pewno sądy są po to, żeby ktoś wykonywał wyroki. Przecież nikt nie uchylił kary śmierci w Konstytucji 1935 roku.
Tak.
Sędziowie, jak będą wydawać wyroki, będą wydawać wyroki takie, na co ci ludzie zasłużyli. I one, to co wiem, bo bardzo dużo ludzi mi o tym mówi, będą wykonywane następnego dnia. No, nie chciałbym, aby tak miało być, ale na to wszystko wskazuje, bo jest potężna grupa ludzi, którzy chcą wykonywać wyroki, czyli kary śmierci w Polsce.
Rozumiem. Prezydencie,